Witam wszystkich, z tej strony SudoKamil. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Mini Sudoku, w której rozwiązujemy planszę sudoku niestandardowego, mniejszych wymiarów i którego obowiązują nieco inne zasady niż w klasycznym sudoku. I dzisiaj druga plansza w ramach sześciopaku sudoku. Jeżeli nie widziałeś pierwszego odcinka, to zapraszam do wpierw jego obejrzenia, gdzie również pierwsza plansza z sześciopaku została rozwiązana. Link do tego odcinka zostawiam w opisie. I dzisiaj druga plansza z tej paczki planszy. I tutaj, jeśli chodzi o zasady, no to tradycyjnie wpisujemy cyfry od 1 do 6 tym razem, tak aby się nie powtarzały w żadnym wierszu, kolumnie, ani żadnym z takich prostokątów wymiarów 3 na 2. I mamy takie niebieskie linie. To powinno się kojarzyć z przekątnymi w sudoku. Chodzi o to, że po prostu cyfry na tych przekątnych również się nie mogą powtarzać. Czyli przykładowo nie mógłbym wpisać na tej jednej niebieskiej tutaj przekątnej dwóch szóstek. Na przykład, o, <laughs> bo nawet komputer już wie, że to program wie, że nie może tak być, no bo nie mogą się cyfry powtarzać na przekątnej. Także cyfry nie mogą się powtarzać na tych niebieskich liniach. Zachęcam do zmierzenia się z tą planszą samodzielnie, link zostawiłem w opisie, a ja przystępuję do rozwiązania, restartuję swój zegar i mówię zwyczajowo, rozwiążmy kolejne sudoku. Ok, zaczniemy od rozłożenia tych cyfr, których jest tutaj dużo, najwięcej na planszy. Mamy dwie jedynki, które celują w ten, strzelają w ten blok i zostawiam tylko te dwa pola, więc zaznaczę to narożnymi jedynkami. Te dwie jedynki też strzelają w ten blok w taki oto sposób, czyli w jednym z tych dwóch pól jest jedynka. Mamy dwie dwójki na planszy, też może się przydać. Aha, to te dwie dwójki wykreślają taki obszar. Tu nie może być dwójki, czyli w tym bloku dwójka jest tu. I w takim razie teraz w tym prostokącie dwójka będzie w prawej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch pól. Teraz te dwie dwójki też strzelają w ten blok i zostawiają te dwa pola dla dwójki. Coś jeszcze o tych dwójkach ciekawego wiemy? No tak nie za bardzo widzę. Także chyba lecimy dalej z tematem. Piątka nie może być w tych trzech polach, czyli w tym prostokącie piątka jest w jednym z tych dwóch pól na pewno. Czwórka nie może być w tych trzech polach, czyli też w jednym z tych dwóch pól jest czwórka. A ta trójka? O właśnie, tu brakuje nam trzech cyfr w prostokącie. 3, 4, 6. Tu nie może być trójki przez tą trójkę. Aha, to w tym prostokącie, gdzie jest trójka, nie może być w tych dwóch polach, nie może być tu i też tu nie może być, bo w jednym z tych dwóch pól jest trójka w obrębie tego bloku, czyli w szczególności w obrębie tej kolumny, czyli trójka jest w jednym z tych dwóch pól.
Ok. Także tyle chyba na razie, jeśli chodzi o te cyfry. To może nad tymi przekątnymi się zastanawiamy. Bo wiemy, że na tych niebieskich liniach te cyfry też się nie mogą powtarzać. To która z cyfr tak zerka na te pola z przekątnymi? Może ja w ogóle oznaczę te przekątne kolorami. Pierwsza przekątna niech będzie kolor zielony, a druga przekątna to niech będzie kolor żółty, bo czemu nie? Można kolorować i ja bardzo lubię kolory. Zachęcam też również do kolorowania sobie plansz sudoku, na przykład właśnie takich przekątnych. No to ja widzę, że teraz te dwie jedynki, one fajnie zerkają na tą jedną przekątną. Powiem, ta jedynka wyklucza te dwa pola, ta jedynka wyklucza te dwa pola i jeszcze teraz z tych dwóch pól ta jedynka wyklucza to pole, czyli na tej zielonej przekątnej jest tylko jedno miejsce dla jedynki na przekątnej i jest to tu. Także mamy pierwszą cyfrę na przekątnej, stąd mi znika jedynka narożna, więc druga z automatu jest prawdziwa, to dzięki notacji Snydera się to dzieje. To teraz gdzie jest jedynka na żółtej przekątnej? To jest dobre pytanie. Tu nie ma jej przez tą jedynkę, tu jej nie ma przez tę jedynkę, tu jej nie ma przez chociażby tę jedynkę i tu jej nie ma przez tę jedynkę. Czyli jedyne pole dla jedynki na żółtej przekątnej jest tutaj, tu nie ma jedynki. I teraz w tym bloku jedynka musi być w lewej kolumnie, czyli tutaj. I wszystkie jedynki mamy na planszy, super. Ok, która jeszcze cyfra tak na przekątnej fajnie nam tutaj zerka? To chyba ta dwójka mi się podoba, ponieważ tu nie może być dwójek przez tą dwójkę, tu nie może być dwójki przez tę dwójkę i tu nie może być dwójki przez tę dwójkę, czyli na żółtej przekątnej dwójka musi być tutaj. Tu nie ma dwójki. Super. Także sporo się dzieje na tej przekątnej, to jest dosyć przyjemne. A dwójka na zielonej przekątnej gdzie jest? Nie może jej tu być, bo nie ma jako kandydata. Tu nie ma dwójki przez tą dwójkę. I tu nie będzie dwójki przez tę dwójkę, czyli jedyne pole dla dwójki na zielonej przekątnej jest tu. Tu nie ma dwójki. I teraz w tym prostokącie dwójka musi być w prawej kolumnie i to w wierszu górnym. I mamy wszystkie dwójki na planszy. Super. Co jeszcze? Którą cyfrę jeszcze rozważymy tutaj na przekątnej? Piątka jest. Ta piątka jest bardzo ciekawa, ponieważ gdzie jest piątka na zielonej przekątnej? Tu jej nie ma przez tę piątkę i tu też jej nie będzie przez tę piątkę, czyli na zielonej przekątnej piątka jest tu. Tu nie ma piątki, więc piątka druga jest prawdziwa, notacja Snydera. I w tym prostokącie piątka jest w lewej kolumnie, czyli tu, jednocześnie na żółtej przekątnej. W tym prostokącie piątka musi być tu i w tym prostokącie piątka jest w lewej kolumnie i to wyżej. Wszystkie piątki na planszy. Nice. Tutaj brakuje nam dwóch cyfr, 4 i 6 do wpisania. Więc to wpiszmy. Tu brakuje nam 3, 6 w obrębie tego prostokąta.
Tu jest para 4, 6 w obrębie bloku. Aha, i to jest też para w obrębie wiersza, czyli tu muszę wpisać w takim razie 3, to jest ostatnia brakująca cyfra w wierszu. To gdzie jest trójka na tej żółtej przekątnej? Tu jej nie będzie i tu jej nie ma, bo jest tutaj ta trójka, więc na żółtej przekątnej trójka jest tutaj. Stąd mi znika trójka, więc w tym bloku trójka jest tutaj. Ta trójka kasuje mi stąd trójkę, więc tu jest 6, tu jest 3. Teraz gdzie jest szóstka w tym bloku? Musi być tutaj. Tu więc jest 4, ostatnia brakująca cyfra. W kolumnie brakuje mi 4 i w kolumnie brakuje mi 6. Teraz, o, to jest bardzo ciekawe, ten conflict checker też jest wyczulony na takie miejsca, gdzie cyfra nie może się powtórzyć, czyli conflict checker wyczuwa, że tu nie może być czwórki przez tę czwórkę, więc to daje mi po prostu tutaj 6, tu jest 4, 6, 4, 6 i tu brakuje jeszcze 3, 4, 3 musi być wyżej, 4 niżej, 6 minut, bardzo przyjemna plansza i nie takie oczywiste wcale było to wykorzystanie przekątnych. Tu trzeba było tak po kolei do tych cyfr podchodzić, których było najwięcej na planszy i wtedy te przekątne dało się jakoś tak stopniowo rozwiązywać. Mam nadzieję, że udało się tę planszę rozwiązać samodzielnie albo z moją tutaj pomocą. I tradycyjnie zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania i jeśli chciałbyś być na bieżąco z tym kanałem, to oczywiście zachęcam już do jego subskrypcji. Tymczasem życzę powodzenia w rozwiązywaniu właśnie tych sudoku mniej standardowych, gdyż moim zdaniem są one po prostu bardzo ciekawe i właśnie wykraczają trochę poza te takie standardowe, logiczne schematy sudoku klasycznego, co też sprawia, że człowiek po prostu uczy się nowych schematów i po prostu rozwija swoją wyobraźnię, bo to wymaga czasem po prostu myślenia troszkę tak spoza schematów. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconym sudoku. Pozdrawiam.